Siemanko, z tej strony ReGe Play Games, a ze mną jest...
Kamil.
I dzisiaj gramy w Minecraft na serwerze. I w tym odcinku pokażemy... Będziemy szukać gildii. Miejsce na gildii. O, tak. Więc... Idziemy?
No ja teraz robię życie na krawędzi.
No dobra, to chodź. Może idziemy w losowe TP?
No.
Idź pierwszy, bo nie jestem taki pewny, jak znów na oceanach się.
No ja mam tylko kilo z... Ten się użyć. No to może ja pójdę jako królik doświadczalny.
No ja jeszcze może pozbieram trochę jedzenia. Nie mam. Ja się do ciebie tepnę.
No, a ja nie przyjmę, jak będziesz w wodzie. Ja będę w wodzie. W dżungli.
Ja?
No.
No to ty się może tepniesz. Nie lubię w dżungli.
No, znaczy to nie jest dżungla, tylko takie zarośnięte drzewami. Ale chyba widzę nawet ładny ten.
No dobra, to się do ciebie tepam. Więc tak, szukamy miejsca na gildię nową. O. No dobrze, co jesteśmy? To może chodź chodź za mną może. O, mamy już konika. Wow. Gdzie idziesz? No gdzie idziesz?
Nie wiem, tutaj. No, ja jestem na tym płaskim terenie. Tam, gdzie są dwa koniki.
Aha, i tak, jeszcze odcinki będą się pojawiały coś takiego co tydzień. Napiszcie, czy chcecie serię z tego, czy tylko ma być 2 albo 3 odcinki na serię.
I seria to będzie oczywiście z Kamilem i może jeszcze mój kolega. Jeszcze jeden.
No, w sumie nawet fajna ten. O, jeszcze tam jest ten nowy biom z pomarańczowymi drzewkami.
Nie widzę, mam. O.
Tam.
No. Chcesz jedzonko?
No.
No to masz.
O, i tam jest jakiś domek.
Gdzie?
No, tutaj gdzie idziemy.
O. Szybko wyciągnij w razie czego miecz.
Nie mam.
No to ja mam.
Ale chyba.
No. Okradły. Lub pusty. I napiszcie, ile chcecie minut filmiki. Ja myślę, że rozsądnie będzie tak z 20-15 minut około.
No. Płoń. Gdzie mi się tutaj chowasz? Ale what? No nie gadaj.
Expa trochę. Co? Idziesz?
Nienawidzę tych zombiaków, które się palą.
Gdzie ty jest?
Bo ja ciągle od tego, że mnie taki zombiak walnie, to ten. To się podpalam. I to jest niemiłe. O, tutaj są świnki i dynie. A tam jest zbugowany ten biom.
Gdzie? <laughs> Haha, to może jest.
Dynia. No. Czy ty to widzisz?
No.
To tam jest chyba morze.
Może pójdź mi prosto.
No.
O, kolejne dwa koniki, 3, 4 koniki.
Masz może jedzonko, bo ci dałem całe.
No mam.
Albo nie, już.
Ja mam tylko 3 punkty głodu. Szkoda, że kwiatka się nie da jeść.
I to jest w razie czego mój pierwszy odcinek, więc może wyjść nie tak. Może wyjść coś nie tak.
Tutaj. Przy okazji, jak jest tak blisko świnka, to ją zabijmy. Zawsze więcej jedzenia.
Jeszcze krówka. Mandzio.
To my robimy bardziej na płaskiej. Tym.
Na górze, ale to znaczy na płaskiej, lepiej. Bo my chcemy przecież zamek, nie? Z obsydianu.
No. I fosę.
Nie wiem. No właśnie, nie wiem, czy dobrze to, że powiedziałem.
Zedło.
A, nie zauważyłem. Kamil zaraz będzie miał problemy jakieś. O. Lawa może trochę sobie pokopię.
Dobra, jestem. A gdzie ty poszłaś?
Ja jestem w jakiejś kopalni. Dobra, już idę. Idę na powierzchnię, tylko świnkę sobie. O lak, o lak.
Czy ty jesteś w tej kopalni?
O, tu jest też jakaś... A nie, to nie kopalnia.
Nie, ciebie tutaj nie ma. No chyba, że się zmieniłeś w zombiaka.
O, widzę jakąś kopalnię. Ale tu ciemno. O, jasno. Jasność. No nic tu nie ma. Nie wiem, jaką miejscówkę wybierać. Dobra, to ja się może do ciebie tepnę.
Tylko chwila, bo znalazłem tajne wyjście z kopalni.
No to... Chyba nie wiem, chyba tam gdzie byliśmy było dosyć równego terenu.
No.
To wracamy się, czy...
Ej, tu jest super teren. Bardzo ładny. Uważaj, uważaj!
Co? A.
Dziura. Patrz, tu jest taki fajny, ale za mały. To był większy go.
Au.
No fajny. Trollex ciągle spami. Trollox.
Ej, może na pustyni.
Co ty? Miałem gildię zeszłego sezonu na pustyni. O matko, było ciężko.
No ale byś miał ten mury pustynne, ten piaszczyste i by się nie dało szybko rozwalić TNT. Kto go tak szybko napisał? Kupcio. Tutaj masz świnkę. No dobra, to ona sama się prosi, żeby ją walnąć.
No, ale... Ej! No co ujeżdżasz? Co? No to może poświęcę się i ja zabiję, tak?
Nie mam... Ale co?
No, o co się...
Ja nie mam miecza.
Ale ja mam. No.
No, ja mam tylko kilo 11 użyć. O, 3 świnki. Znaczy 3 krówki, jedna świnka. 4, wow. Dużo zwierząt.
O. Chyba słyszałem pieseła.
A może tutaj?
Czekaj, zobaczę. Gdzie?
No, ogólnie.
No tu jest fajnie, fajnie.
Tylko... Na przykład tutaj zamek.
O! Bardzo dobry pomysł. Bardzo dobry.
No to ty sobie tu ustawiasz homa, czy...
Czekaj. A ty masz homa tam, gdzie znalazłeś tą miejscówę?
Jakie... Gdzie miejscówę?
No tam w kopalni ten typ jakiś tam miał taki tron.
Nie, nie mam. Ja mam tylko miejsce w mojej starej bazie, gdzie okradli.
To weź tu na chwilę zostań, ja może opróżnię te wszystkie skrzynki tam i przyjdę tu homa ustawić.
No. Ale wiesz, że home i baza to jest...
No wiem, wiem.
A to gdzie ty masz homa?
No ja mam przy tym typie, co my znaleźliśmy. To nic takiego tu nie ma. Jest wszystko opróżnione. Ale jeszcze poszukam gdzieś. O, chyba ostatnio tutaj był. No, był tu ostatnio, widać. Albo to ktoś zrobił.
A co zrobił?
No, tutaj lawa jest i jest piecyki nowe postawione. Chwila, może tu jakieś skrzynki dał nowe. Albo to szalony Szymanek. Bo wszędzie TNT porozsadzane. Dobra, to ja się tepam.
Bo ja w starej bazie mam dużo tego kamienia. Dobra, i chyba tutaj robimy bazę.
No.
Dobra, to ustaw tu sobie homa, ja się do ciebie zaraz tepnę.
Mhm.
A.
Trochę drewna mi potrzeba.
Jeszcze 5 minut nam zostało.
No to akurat zdążę sobie zrobić seta.
Ale za tydzień, to znaczy będziemy to w piątek robić ten filmik. W piątek albo w sobotę będziemy następny, kolejny filmik. Powinien być w sobotę już o 13 podejrzewam. W piątek zaczniemy. I będzie chyba seria, napiszcie w komentarzach z tego. No, mam.
Geniusz. Ale sobie geniusz, bo mi przynajmniej pomógł.
Tutaj sobie ustawiam.
Masz na wykończeniu buty?
Nie.
Kurczę, bo przypadkowo zrobiłem buty.
To czekaj, zrobię ci zaraz, tylko muszę jeszcze tu wyrównać teren.
Ale co mi zrobisz?
Buty. Ty chcesz buty?
Nie, właśnie ja już mam dwie pary.
Okej.
Właśnie, bo się pomyliłem i nie zrobiłem jednej pary, tylko dwie.
A, i na tym serwerze jest drop. O czym?
Największy przy ziemi, a najgorszy ten. No i no, wyżej. Jaki to masz nick, bo zapomniałem.
Sowers. Sy. Sy, sy, sy. Sy. A, i widzowie jakby chcieli też nagrać, to mogą też.
Tepłem się do ciebie?
Jak widzowie by chcieli nagrać, to oczywiście piszcie w komentarzach. Jak mają Skype'a oczywiście.
No to jeszcze 2 minuty.
A jak ten zamek robimy? Robimy go taki typowy, czy po prostu jakąś bazę?
Taki typowy, duży.
Ale trzeba jeszcze bazę podziemną zrobić.
No. Ej. Oglądałeś kiedyś kwadratową masakrę w ogóle?
No czasami, czasami.
No to widziałeś, jak oni mieli tam zrobione? Zamek z...
Nie.
Nie widziałeś?
Nie, ale widziałem, że na pewno mieli mury zamkowe, z piasku.
A, i też będą klepy i takie tam. Będziemy się klepać.
W nawiasie ja się nie umiem klepać.
Ja chyba umiem.
No, nie za dobrze umiem.
Ja będę jedzonko zbierał. I surowce, i takie tam.
Ja wolę kopać.
Czekaj, ja idę na... O, creeper. Hej. Hej, creeper. Hej.
Chyba ci coś wybuchło, bo widziałem.
No.
Bo akurat się popatrzyłem w tamtą stronę i taki ten dymek.
Piggy. Hi, Piggy. Hi. No okej, to jestem z powrotem. Nagranie mi się zbugowało i miałem problemy. I to chyba już na tyle i musimy już kończyć. W następnym odcinku będziemy już gildię zakładali. To znaczy już założymy teraz po tym odcinku, ale tak to zbudujemy to w następnym odcinku. No to... A, i Kamil musiał kończyć, miał problemy techniczne i musiał jechać. Więc ja się z wami żegnam. Do następnego odcinka. Cześć. Na razie.